Chłopak Roksany Węgiel jest od niej starszy. Reakcja jej rodziców zaskoczy wielu. Roksana Węgiel ma już na swoim koncie kilka pierwszych miłosnych doświadczeń. Młoda wokalistka przyznała niedawno, że od września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest w związku. Do tej pory niechętnie opowiadała o tej relacji, a jej szczegóły zostawiała dla siebie. Teraz zrobiła jednak wyjątek i w rozmowie z Plejadą otworzyła się na temat związku z dwudziestosześcioletnim autorem piosenek, z którym od miesięcy współpracowała nad ostatnią płytą. Nikogo i niczego w życiu nie byłam tak pewna, jak tej relacji. Bardzo mnie wspiera i rozumie. Jest moją bezpieczną przystanią, do której zawsze chcę wracać, kiedy wzbierają fale show biznesu, mówi Roksana Węgiel w rozmowie z Plejadą. Spora różnica wieku pomiędzy partnerami stała się już przedmiotem kąśliwych komentarzy internautów. Chłopak Roksany Węgiel jest od niej starszy o osiem lat. Ani nastolatka, ani jej rodzice nie mają z tym żadnego problemu. Dokładnie taka sama różnica jest między moimi rodzicami, moja mama miała siedemnaście lat, kiedy poznała tatę, który w tamtym momencie miał dwadzieścia pięć lat. Aktualnie są już dwadzieścia kilka lat razem z trójką dzieci i ogromnym szczęściem, mówi Roksana Węgiel. Nastolatka odpowiedziała też na pytanie, co kocha w swoim partnerze. W zasadzie to wszystko. Dla mnie Kevin łączy w sobie wszystkie cechy, które cenię u mężczyzn. Jest zarówno wrażliwy, jak i bardzo stanowczy, z artystyczną duszą i twardo stąpającym po ziemi umysłem. Czuję się przy nim bezpiecznie, wyznaje Roksana Węgiel. Młoda wokalistka zapewnia także, że Kevin ma świetny kontakt z jej rodziną, a rodzice nastolatki kibicują jej związkowi ze starszym o osiem lat partnerem. Rodzice nie mają z tym żadnego problemu, o tym opowiada też piosenka Kiedy dorosnę. Kevin ma z nimi super kontakt tak samo, jak z moimi braćmi, zdradza Roksana. Pozostaje nam życzyć wszystkiego najlepszego.